Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale.
Śpię w zbroi.
Ja jestem Piotrek, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o drodze czterech żywiołów.
Ja jestem Paker.
Mnisi, którzy hołdują tradycji drogi czterech żywiołów, potrafią skupić swoje ki w taki sposób, aby nagiąć siły stworzenia i zmusić cztery żywioły do posłuszeństwa, aby były przedłużeniem ich własnego ciała. Zwykle taki mnich szkoli się w konkretnym jednym żywiole, ale są też tacy, którzy szkolą się we wszystkich czterech. Jeżeli już jakiś mnich opanuje dobrze jakiś żywioł, przynajmniej powiedzmy jedną dyscyplinę, to wtedy tatuuje sobie konkretny tatuaż utożsamiany z tym żywiołem. Może to być na przykład ryba, góry, feniksy albo smoki.
Kiedy wybieramy tą tradycję, na poziomie trzecim stajemy się adeptem żywiołów. To pozwala nam na naginanie czterech żywiołów w ramach naszych magicznych dyscyplin żywiołów. Każde użycie dyscyplin wymaga od nas wydania konkretnej ilości punktów ki. Na sam początek poznajemy harmonię żywiołów i jedną dodatkową, którą sami wybieramy. Kolejne poznajemy na poziomie szóstym, jedenastym i siedemnastym i też kiedy mamy możliwość poznania nowej, możemy też wymienić starą już znaną na jakąś nową. Niektóre z tych dyscyplin pozwalają nam na rzucanie zaklęć i wtedy musimy przestrzegać wszystkich zasad związanych z tym zaklęciem, oprócz wymaganych materialnych komponentów.
Jak już osiągniemy piąty poziom mnicha, to jesteśmy w stanie wydać dodatkową ilość punktów ki, aby rzucić daną dyscyplinę z jakimś zaklęciem na wyższym kręgu, jeżeli jest to możliwe. Przykładowo, jeżeli jesteśmy mnichem piątego poziomu i chcemy rzucić dyscyplinę wymiatanie żaru, czyli po prostu zaklęcie płonące dłonie, to możemy wydać na to nie dwa, a trzy punkty ki, ponieważ ten jeden dodatkowy sprawia, że zaklęcie jest na drugim kręgu. Maksymalną ilość punktów ki, jaką możemy wydać na dane zaklęcie, dyscyplinę, określa nasz poziom mnicha, który znajduje się w tabelce w podręczniku. W przypadku tej podklasy przejdziemy już w tym momencie do podsumowania, ponieważ chodzi tutaj tylko i wyłącznie o te dyscypliny żywiołów. Mamy ich do wyboru aż siedemnaście i każda jest dostępna, dostępna na konkretnym poziomie, tak jak już wcześniej wspomniał Paker. Oczywiście większość z nich polega na tym, że po prostu rzucamy jakieś konkretne zaklęcie, a te niektóre, które są naprawdę ciekawe, jak kły płonącego węża albo odwrócenie brzegu, biegu rzeki, powoduje naprawdę ciekawe efekty, które nie są unormowane jakimiś konkretnymi zaklęciami, więc jeżeli miałbym wybierać tą podklasę, to raczej szedłbym właśnie w te dyscypliny żywiołów. Niestety musimy tutaj pamiętać, że ograniczają nas w tym przypadku punkty ki, więc jeżeli podczas walki wypstrykamy się z wszystkich punktów, to Poza tym, że jesteśmy wciąż mnichem, stajemy się trochę bezużyteczni. Jedyne, co nas tutaj ratuje, to to, że możemy odzyskiwać te punkty ki po krótkim odpoczynku, ale podczas walki może to być utrudnione.
No tak, no ja tutaj widzę dwa wyjścia. Jedno jest y, troszeczkę bardziej angaż- angażujący czas, ponieważ y, właśnie ta podklasa posiada w internecie y, wiele opisów, w jaki sposób ją polepszyć, żeby lepiej się nią grało, bo tak czy, czytając y, te wszystkie tutaj rzeczy, które on potrafi, to naprawdę wygląda to fajnie. Ale podczas gry no, możemy się spotkać z sytuacjami, gdzie albo nie będziemy w stanie tego użyć, tych, których się nauczyliśmy, yy, lub po prostu użyjemy to dwa, trzy razy i już będziemy musieli czekać po prostu godzinę, o ile w ogóle mamy możliwość odpoczynku, a nie jesteśmy w środku walki. Więc to jest jedna taka bardziej angażująca, czyli poszukać w internecie i porozmawiać ze swoim mistrzem gry, czy można wprowadzić takie zmiany, bo faktycznie można czegoś takiego poszukać i gra się o wiele lepiej. A druga rzecz to jakieś magiczne przedmioty, które posiada nasza postać i wtedy, kiedy akurat nie może używać swoich zdolności, których posiada, zawsze ma do dyspozycji jakiś fajny magiczny oręż.
Dziękujemy Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten film, zachęcamy do zostawienia łapki w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to polecam subskrypcję tego kanału, a tymczasem my się z Wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!